Grizmulki Grismolka Mist świata 96 97 98 99 and go Hooray! I made it I reached a hundred Yahoo <laughs> I had no idea you were so good. I do love playing soccer, but I'm not that good, you know? I'm sure if you keep practicing every day, you'll soon become the best soccer player in the whole island. Right, Bubble? Myślicie? Oczywiście! A gdybyśmy zorganizowali wielki turniej piłkarski, byłoby fajnie, prawda? Ale gryzmołku, czy damy radę zorganizować wszystko sami? to się nie bój! Mam pomysł na gryzmo-zgadywankę, która nam pomoże! O super, gryzmo-zgadywanka! Okej, okay. co jest niezbędne do zorganizowania turnieju piłkarskiego? Najpierw rysuję okrąg. Zbyt łatwe, to piłka! Jest najważniejsze w całym Miuka. turnieju. Ale my już mamy piłkę, Szkicku. No tak, racja. O. Chyba coś rozbiłem. Spokojnie, Szkicku. Nie chodziło mi o piłkę. Myślałem o czymś wyjątkowym, co nas zachęci. O, chcę się dowiedzieć. Rysuj się, Zmołku! Wróćmy do rysunku. Dodam pionowy prostokąt pod kółkiem. O wiem! To mikrofon! To mikrofon? Zatujesz. tu jest? Musi być komentowany przez mikrofon, by zachęcić graczy. To najbardziej wyczekiwany w roku! Tak, ta gra jest wspaniała! Już prawie! Już prawie! Szkicku, Nie możesz być jednocześnie komentatorem i graczem. To, czego potrzeba, to nie mikrofon. Serio, a co to takiego? Zobaczysz, wróćmy. Dodam półkola z obu stron, o tak, i mały trapez pod spodem. O, oczywiście, to buchar piłkarski. Jesteś pewny? Tak, na koniec każdego turnieju powinien być nagroda. To dobra motywacja, prawda? <głos> <głos> Szkicku, czy nie powinieneś najpierw wygrać turniej? Tak, racja. Jestem pewien, że mój rysunek pomoże ci wygrać, ale wcześniej pomoże ci przygotować się do turnieju. O tak, w takim razie wróćmy do rysunku. Tym razem na pewno zgadniesz. Dodam linię tutaj, tutaj i tutaj. Włosy na górze, oczy, usta i piłka. O, to piłka gryzmoty! Sketchy. With him you'll be able to organize the tournament yeah. like a true professional. Oh yes, I can't wait there to play yeah. soccer with him. Quickly, let's call the little pencils! Come on, little pencils! Let's go to <laughs> <sighs> Oh, am late oh Ony, omej, omej! Wow, być! I nie mu zostanę mistrzem świata.